Teraz oddychasz, teraz żyjesz, teraz tworzysz. Spróbuj znaleźć w sobie choć odrobinę magii z faktu, że jesteś. Jedynie spróbuj. Niech się zadzieje. Jak często masz okazję czuć wdzięczność za swoje życie, za to, że samo się dzieje, że samoistnie oddychasz, że twoje ciało funkcjonuje bez twojej świadomej zgody i kontroli. Czy jesteś w stanie poczuć wdzięczność właśnie teraz? Prostą, zwyczajną, może wzruszającą. Wdzięczność jedynie za to, że jesteś, bo przecież mogłoby cię nie być. Ile znaczenia znajdujesz w słowie jestem? Czym dla ciebie jest życie? Jak to jest żyć twoim życiem? I czym różni się ono od miliona innych żyć? Na ile cenisz swoje życie, a na ile innych? To wszystko, co przychodzi ci do głowy, co czujesz, znajduje się między wdechem a wydechem. Pomiędzy każdym oddechem znajduje się wszystko i nic. Znajduje się pustka i cały sens, zrozumienie i nieogarnięta istota wszechrzeczy, bycie i niebycie.
Życie i nicość. Oddychaj z wrażliwością, z uwagą, z zaciekawieniem. Czy chcesz tego, czy nie. Tworzysz życie i każdym oddechem powracasz do życia. Jak to jest żyć? Jak to jest być w tej właśnie chwili? Zaproś więc kolejny oddech. Niech będzie wyczekany, niech będzie świadomy, niech będzie odżywczy i niech będzie początkiem. Spróbuj znaleźć radość z samego jedynie oddechu i z faktu, że jesteś.